Cześć! A dzisiaj mam taką oto konstrukcję. Jest to wkładka cylindryczna, która przywędrowała do mnie od widza Grzegorza. Także Grześku, <laughs> wielkie dzięki po raz kolejny. To cudo nazywa się Pfaffenhain. Ja za wiele o nim powiedzieć w stanie nie jestem. Tutaj wygląda na to, że jest to konstrukcja polska, tudzież produkowana, składana w Polsce, czy też sprzedawana. Jak ktoś wie, zna to jakąś historię, to śmiało niech napisze. Ja spróbuję też gdzieś tam wrzucając film o tym, jak nie zapomnę przeczytać, znaleźć coś w internecie. Jak znajdę, to w opisie do filmu dodam jakiś taki opis, cóż to za firma, czy też nazwa jest. <clears throat> Nawet odręcznie, zwróćcie uwagę, jest opisana wkładka, typ, klasa, wymiar i profil. Dobra, co my tu dalej mamy w środku? Mamy tutaj centrum, certyfikat zgodności jakiś i tutaj Metalplast maczał w tym <laughs> paluchy. Jest też karta bezpieczeństwa. No tutaj mamy po niemiecku też opisaną kartę bezpieczeństwa, więc obstawiam, że gdzieś tam też to może mieć wspólnego. Jakaś może współpraca, może jakieś brandowanie, no nie wiem, nie wiem. <laughs> Dziwna, dlatego tak się trochę tak przyczepiłem do tego, że ta Pfaffenhain mi brzmi tak dziwnie, jak na polski rynek nazwa, no ale żeby to była polska rodzima firma, no ale różnie może być. Ktoś wie, to niech powie. Co jest ciekawe, to klucz. Kształt klucza dwustronny. Piny są od dołu tylko, natomiast możemy w ten klucz włożyć zarówno <laughs> tak i tak i będzie działał. Czysto teoretycznie, jakbyśmy mieli do czynienia z wkładką, gdybyśmy mieli do czynienia z jakąś taką no, mocno odporną wkładką, na której by się klucz miał zużywać i wycierać, to mamy dwa razy dłużej <laughs> no, ten klucz będzie funkcjonował, ponieważ no, ma dwie strony i z każdą z tych stron da się zamek otworzyć. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o <laughs> wstęp. Ja tu odłożę na bok, tu mam wytypowane jakiś wytrych i napinacz. Natomiast jakby coś trzeba było, to tu mam troszkę towaru więcej, więc w razie czego będziemy szyli. Kamera nie kombinowali. Innymi słowy, kamera tu troszkę nie pomaga, ale zobaczymy. Dobra, takim hakiem wąskim próbujemy gadać z pinami. Pierwszy nie gada, drugi nie gada, o trzeci.
Gada, nie wiem, czy on już jest ok, ale gada, czwarty nie, piąty nie i szósty nie. Wróćmy. Teraz pierwszy. To się nie mylę, stawia opór. Tak. Dobra, mam nadzieję, że go nie przycisnąłem. Dwójka nic, trójka jak była jest. Czwórka. Mhm. Tak, ewidentnie. Czwórka. A teraz piątka. O, mamy takiego malutkiego falseta. Falset, takie ustawienie, ono się niby prawie się przekręciło, ale jeszcze chyba nie. Nie jest to <laughs> jeszcze przekręcenie zamka. To jest takie... Piny troszkę zagadały, niektóre hantelki widocznie tutaj są. Próbuję teraz, o, teraz mocniej. Dwójkę wcisnąłem i udało mi się nie wywalić tych innych pinów. I teraz wydaje mi się, słuchajcie, muszę znaleźć pin, który będzie gadał, czyli będę, chyba pierwsze cztery są ustawione. Piąty jest głęboko. Szósty jest tak trochę na wierzchu. Dobra, zobaczmy. Ten zamek nie jest taki trywialny do... <laughs> Niby jest szeroko się wydaje, ale ma takie wypustki. Takie, jak oni zaczepimy, na dole też są wytrych, to myślimy, że pina wciskamy, a tak naprawdę psujemy sobie temat. Dobra. Jeszcze pobadam tutaj, ale szóstka mi się nie podoba, tylko... Dobra, nie chcę popsuć. No właśnie, zaczepia mi się tam. Oj, coś tutaj. Właśnie, ta szóstka może i była. <laughs> Ale chyba ją przycisnąłem. Wyskoczyła mi teraz jedynka. Dobra, wydaje mi się, że znowu mam sytuację może niekomfortową, ale całkiem spoko. Teraz z kolei piątka mi była wysoko, ale ona weszła. Dobra, szukamy po kolei, może nie była szóstka jednak. Trochę więcej zasłaniam niż...
Pokazuję. Nie no, ewidentnie. O, Suska teraz gada. O! <laughs> Gadała, zagadała i mamy konstrukcję spikowaną. Mam nadzieję, że było to widać na filmie, że nie zasłaniałem wszystkiego łapami. Dobra, spróbujmy sobie to wypatroszyć i zobaczymy, z czym walczyliśmy. Według mnie na pewno tam są jakieś hantelki. Nie wiem, niekoniecznie wszystkie, ale pewnie jakieś będą. Pytanie, czy mi tutaj ta podkowa wejdzie, żeby przytrzymać zamek i piny. No chyba nie bardzo. Dzisiaj tak włożę, żeby trochę to unieruchomić. Chodzi mi o to, że nie bardzo, bo nie wchodzi jakby na, <laughs> trochę w środku wchodzi, a nie przy samym jakby obudowie zamka. No i nie, to może i plus jest, bo nie trzyma, <clears throat> nie przytrzymuje pinów, one mogą przyblokować zamek, że się nie obracam, to dodatkowo trzyma. Dobra, nie paplam. <laughs> Zobaczmy, co my tutaj mamy żeby to otworzyć. Dobra, musimy to wyjąć. I się nie skaleczyć i nie popsuć <laughs> niczego i kamery nie wywalić. Dobra. Nawet mi się udało użyć przyrządu niemalże zgodnie z jego przeznaczeniem. I <laughs> pierścień ten zaciskowy mamy wyciągnięty. Dobra, przepraszam, no tak, dobra. Pierścień jest, tu mamy podkładeczkę, którą kiedyś... O, leci wszystko, nie, dobra, żyjemy. Wejdź, szkoda czasu. Dobra. <laughs> Ciekawy sam jestem, co tam za piny siedzą w środku. Nie mam tej... O, już. Pensety szukałem. Dawno mi nie było, wiecie, z sprawy wyszedłem naprawdę rzadko. Ostatnio mam czas na zabawę. Spróbujmy sobie wyciągnąć ten cylinder. Właśnie jakby to wlazło tak dobrze, to mógłbym to wyciągnąć i przytrzymać te piny na wierzchu, ale to chyba mi się nie uda. Nie, dobra, trudno, bo to się wysypie. Generalnie jakbym jeszcze z drugiej strony to wyjął i wyjął ten środek tam leciutko luzując, to mógłbym takie pastylki włożyć, ale to już naprawdę. Czyli tak, piny mamy tutaj, dobra, to tak powinny zostać, przynajmniej to w cylindrze zostaną, a tamte sobie wyskoczą.
No, wychodźcie, dobra. Dobra, zostawiam na razie to w cylindrze. W obudowie zostawię. Czy ja tu miałem zooma przypadkiem jakiegoś? O, miałem malutki. Zwróćmy uwagę, co my tu mamy. Nasmarowana składka, ja jej nie smarowałem, ale tu jest jakiś smar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ciekawy jestem, co tam siedzi. Tu mogą być zwykłe piny. Często jest tak, że te key-piny są zwykłe, ale czasami też są jakieś troszkę inne. Dobra, niezwykłe. Ten jest zwykły. Tam mi wyleciał już w smarze to jest, dlatego trochę takie ciężkie będzie do wyjęcia. Też zwyklak. O, ten poleciał zwyklak. Wziął świnię na koniec. Dobra, to będą prawdopodobnie same zwyklaki. Ten jest stąd, ten stąd. Tak, to są piny zwykłe, czyli nie mają żadnych nacięć dodatkowo, żeby tam utrudniać jakieś pikowanie. Jedyne co, to są różnej wielkości. A czasami jest tak, że takie piny są po prostu jednakowej wielkości, natomiast te z cylindra, z wkładki ze środka, to jest z sprężynkami, są różne dopiero. Dobra. Pierwszy, który wypadł mi ze środka tutaj z budowy wkładki, jak ją przewróciłem, to był ten pin. Jest to hantelka, nie da się ukryć <laughs> ani powiedzieć czegoś innego. Czyli pin zabezpieczający. Tu mi wypadł kołek stalowy. Prawdopodobnie też jest gdzieś stąd. Czyli ten jest jakby zwyczajny, ale stalowy, czyli przewiercenie w tym miejscu wkładki też on będzie utrudniał. Wyjmijmy sobie sprężynki, czy są jednakowe. Dawno już, powiem wam szczerze, nie bawiłem się w lockpicking. W sensie no, nie miałem za bardzo ani kiedy, ani jakoś tak weny. Ale mam nadzieję, że się uda do tego wrócić tematu, bo rzeczy do próby przynajmniej otworzenia to mam całą masę od różnych widzów, że dziękuję wam wszystkim. Mam też takie, które sam kiedyś kupiłem i leżą. Dobra, tam się mi posypało wszystko. Sprężynki chcę wydobyć. Dobra, sprężynki wszystkie jednakowe, jak widzicie. A reszta pinów. Dobra, kołek stalowy. Zwyczajny pin. Hantelka. Puszczaj. I hantelka. Czyli mieliśmy trzy takie dosyć małe hantelki.
Oraz jeden pin klasyczny, zwyczajny, najzwyklejszy i dwa też zwykłe, z tym, że stalowe. Tutaj w tych też, nie wiem, czy nie są kołki stalowe. No, przynajmniej ten chyba jest jakiś tam miedziany, natomiast te tutaj, ten, ten, ten i ten przynajmniej wygląda, no ale to może światło takie, no ten chyba wygląda jak na stalowy taki. Dobra, ale mniejsza z tym. No i ciekawsze są hantelki, one blokują no, bo zdecydowanie utrudniają możliwość rejkowania, czyli takiego powiedzmy <laughs> brutal force, ale bez wiercenia, takie, no nie wiem, jak to powiedzieć, takiego <clears throat> takiej próby po prostu mieszania tymi pinami, żeby coś tam ustawić, to one blokują. No i też to takie rejkowanie, czyli ciosanie zamka i otworzenie bardzo szybkie takim, o, na przykład takim oto wytrychem, czy też takim. No, wycięcie klucza, jeżeli jest góry i doły są na nim, to już utrudnia. Dodatkowo takie piny, no zdecydowanie, no czasem się uda, ale raczej to jest przypadkowo. A jak ich jest więcej albo są tam dłuższe, to już w ogóle. Plus wycięcie klucza to jest raczej niemożliwe. No, realnie niemożliwe. Czasami może przypadkiem się uda w jakimś tam <laughs> skończonym czasie, ale nie da się tego no, powtórzyć tak realnie. Dobra, nie paplam, tak wygląda <laughs> zamek ten tutaj. Grzegorzu raz jeszcze dzięki. <laughs> Pfaffenhain. Klasa trzecia, wymiar 3,30, profil W. Dobra, <laughs> nie paplam, trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że częściej będę te filmy wrzucał. Cześć!